Ho, ho, ho! Czy są tu grzeczne dzieci? No pewnie, że tak! Z tej strony Pan Pianka i moje zaczarowane klocki piankowe. W tym cudownym świątecznym czasie odwiedza nas Mikołaj z całym zaprzęgiem swoich reniferów. Przynosi nam prezenty. Ale, ale! Gdzie święty Mikołaj ma zostawić te prezenty? No pewnie, pod choinką! Pod świątecznym drzewkiem, które jest przepięknie przyozdobione w bombki, w łańcuchy, w kolorowe lampki. Jest ich naprawdę bardzo dużo. Jest przepięknym drzewkiem ta nasza świąteczna choinka. Dzisiaj, moi kochani, nauczę Was, jak taką choinkę zrobić. Do tego będziemy potrzebować oczywiście naszej piankopaki. Ja już mam, wy pewnie też, prawda? Właśnie, w naszej piankopace, kochani, znajdziecie nasze pianki. W środku także jest ściereczka, którą sobie namoczymy wodą, żeby nasze pianki ze sobą sklejać. Mamy także nożyk do cięcia naszych pianek oraz podkładkę, gdzie będziemy przyklejać naszą pracę. Ja już wszystko mam, wy zapewne też, tak? Hmm, tak? Słyszę, że tak. Skoro wszyscy już wszystko mają, i ja też, to zaczynamy nasze piankowanie. Gotowi? <laughs> No pewnie, że tak. To uwaga! Trzy, dwa, jeden, start! To zaczynamy naszą choinkę. Zaczniemy sobie na początek, aby wziąć z koszyczka dwa klocki zielone. Szukamy sobie w koszyczku dwóch klocków zielonych. Kto ma, kładzie na stole, niech sobie czekają nasze dwa klocki zielone. Tak, mamy. Zaglądam do dzieci, widzę, że macie. Super, kochani. To teraz uwaga, zobaczcie, będziemy chcieli te dwa zielone skleić ze sobą. O tak. Zrobimy taką krótką zieloną dżownicę. Namoczymy jednego zielonego w ten sposób. Na stojąco dotykamy dwa razy do mokrej ściereczki. Zobaczcie.
Pokazuję, sklejamy sobie po długości, czyli robimy taką małą zieloną dżownicę. O tak. Mamy to? <laughs> Super! Już jedna taka zielona mała dżownica jest. Skoro jest, to uwaga, odkładam. Na stół kładę, niech czeka. Biorę z koszyczka jeden tylko zielony klocek. Szukam, szukam. Jest. Mhm. Kto ma, pokazuje panu Piance? Ja już mam. To uwaga, namaczamy sobie na płasko, czyli na leżąco na naszej mokrej ściereczce. Dotykamy dwa razy i przyklejamy tutaj, niech leży nasza dżownica, na środku naszej dżownicy. O, tak przykładam. Zobaczcie. Coś takiego nam się robi. Mm, taka piramidka, taki daszek. Mamy? Ja mam. A wy? Pokażcie panu Piance. <laughs> Macie? Ekstra. No dobra, to słuchajcie. Muszę znowu odłożyć. Niech sobie tutaj czeka. Ale uwaga! Tym razem inaczej. Nie biorę jednego zielonego. Nie biorę dwóch zielonych. Biorę sobie trzy zielone. Szukamy w koszyczku trzech zielonych. Jeden, dwa oraz trzeci. Hmm? Czekam, aż wszyscy znajdą. Ja mam. Wy macie? Tik, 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 tik. Macie, tak? Super. To uwaga. Muszę, tak jak wcześniej, nasze zielone klocki ze sobą skleić w ten sposób po długości, czyli namaczam jednego zielonego na stojąco, na mokrej ściereczce i sklejam z drugim. O tak. Pamiętacie, jak robiliśmy naszą dżownicę krótką? Dobra. Jest krótka dżownica z dwóch klocków, ale, ale jest trzeci klocek, który nie przykleiliśmy. Dobra, doklejamy, panie Pianko. I wy również, dzieciaki. Namaczamy pionie i przyklejamy. Ciach. O tak. Jest nasza dżownica z trzech. <laughs> Dobrze. No to uwaga. Kładę dżownicę na stole. Wy też połóżcie. Niech sobie leży. Leży? Nasza dżownica? Super. To teraz uwaga. Bierzemy naszą piramidkę. Musimy ją tutaj, gdzie jest ta nasza podwójna dżownica zrobiona z tych dwóch klocków, namoczyć. Namaczamy sobie w ten sposób na mokrej ściereczce. Dotykam do mokrej ściereczki jeden, dwa razy i przyklejam do tej dżownicy, która składa się z trzech klocków.
Ciach. Hej, zobaczcie. Już mam coś takiego. Większą piramidkę, większy daszek. <laughs> Macie, kochani? Okej. Dobra, dobra. Ale skoro wam tak to sprytnie idzie, wkładam ten daszek, zrobię w ten sposób, żeby nasza choinka była jeszcze większa. Wezmę tym razem nie jeden klocek, nie dwa klocki, nie trzy klocki, <laughs> ale aż cztery. Bierzemy cztery, szukamy czterech klocków. Okej, to szukamy. Jeden, drugi, trzeci oraz mam już czwarty. Okej, ja już mam cztery nasze klocuchy. Wy również? Jeszcze szukacie. No dobra, to szukajcie, szukajcie. Chyba zima idzie. Mamy grudzień. <laughs> Zimno w łapki. Żartowałem. <laughs> Jest cieplutko. Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Gadu, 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 ale widzę. A, mają już cztery. Dobra, to teraz uwaga, moi kochani, te nasze cztery klocki musimy skleić, żeby zrobić taką dłuższą dżownicę. Dobra, namaczamy. Pamiętacie jak? W pionie namaczamy nasz klocek. Jeden, dwa razy dotykam i sklejam z drugim. O, tak. Dobra. Jest sklejony. Został trzeci. Namaczam w pionie, czyli na stojąco, i przyklejam o tak. No, coraz dłuższa ta dżownica się robi. Pięknie, pięknie. Ale, ale! Czwarty jeszcze klocek został. <laughs> Dobra, namaczamy go szybciutko. <laughs> I przyklejamy. Trololololo. Dobra. Przyklejamy do dżownicy. Jest! Kto ma coś takiego, pokazuje panu Piance? Ja mam, ja mam, ja mam. Tu, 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 tu. Hej, dżownico, stój. Jesteś choinką przecież. <laughs> Dobra, chciała zwiać. Daleko nie uciekła. Teraz uwaga, uwaga, uwaga. U was widzę, że też już macie taką dżownicę z czterech klocków zrobioną. Kładziemy sobie ją na stole i uwaga, łapiemy nasz zielony daszek i namaczamy na naszej mokrej ściereczce dwa razy i przyklejamy tutaj o tak, kochani, na dole w ten sposób. Zobaczcie, ale piękna choinka będzie. Tak, mamy taką dużą, zieloną piramidkę, taki wielki daszek. Ok, wszyscy mają. Ja również. Teraz zobaczcie, poproszę Was, abyście wzięli jednego klocka brązowego albo szarego. Ja wziąłem sobie brązowego. To możecie wziąć szarego, brązowego, szarego, brązowego. Wy decydujecie, kochani. I teraz zobaczcie, namaczamy go w pionie na naszej mokrej ściereczce I przyklejamy do piramidki. O tutaj, zobaczcie, pod spodem, tak na środku. To będzie pień naszego drzewa, naszej choinki. Będzie miała nóżkę, nasza choinka musi na czymś stać. Mhm. Okej. Jest. Was też już jest przyklejona? Super. To teraz uwaga, moi kochani, nasza choinka będzie miała jeszcze zielony czubek. Musimy sobie namoczyć zieloną piankę. Tak, szukamy, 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 szukamy. Mamy ją w koszyczku wyciągniętą. Ja mam. Widzicie, widzicie, widzicie? <laughs> No dobra, każdy widzi. To teraz zobaczcie, namaczamy ją w pionie, w naszej mokrej ściereczce i przyklejamy o tutaj na samej górze. O tak. Zobaczcie, możemy też naszymi paluszkami tutaj tak troszkę pozgniatać, poszczypać, żeby ta choinka miała taki szpiczasty czubek. Aha. Już troszkę poszczypałem. Tak wygląda choinka. Mhm. Choinka jest już gotowa, ale ona nie jest jeszcze przyozdobiona, prawda? No właśnie. To uwaga, moi kochani, żeby nam się ją przyozdabiało łatwiej, to najpierw naszą choinkę przykleimy do naszej podstawki. Ja tą podstawkę tutaj mam. Biorę sobie. Każdy z Was ma? No pewnie, że tak. No to uwaga, kładę sobie na stole. Niech leży nasza podstawka. I namaczam tutaj nóżkę, czyli pień naszego drzewa pod spodem na mokrej ściereczce i przyklejam choinkę. O tak, ja ją przykleję na środku. Na środku naszej podkładki, zobaczcie. Widać dobrze? O, choinko. Chyba chcę do Was. Cześć choinko. Cześć chłopaki, cześć dziewczyny, jestem choinka. Ale uwaga, kiedy obrócimy ją do góry nogami, choinka się trzyma. U Was też? Muszę zaglądnąć i widzę, że... Yy, że też. Mhm. Czyli działa. Dobra. Okej. Naszą choinkę kładę sobie obok siebie. Niech tutaj będzie, bo będę chciał, tak jak Wam powiedziałem, przyozdobić naszą choinkę. I uwaga! Zrobimy jej bombki. Na początek pomyślałem sobie, że zrobię bombki w kolorze na przykład czerwonym, ale to Wy będziecie decydować, w jakim kolorze będą bombki na naszej choince. Ja wybrałem sobie kolor czerwony. Zobaczcie, mogę użyć albo nożyczek, albo naszego nożyka. W tym przypadku wezmę sobie nożyk. A co? Zobaczcie, naszym nożykiem przetniemy naszą Piankę, która sobie leży na stole, przez sam środek. Przecinamy, ale łatwo. Łatwo poszło. I mamy takie dwie czerwone połówki. Wy też macie? Chyba teraz wszyscy tną, zaglądam. No widzę, jest teraz cięcie wielkie. Mhm, mhm, no, no, no. Dobra, tnijcie, tnijcie i... Jeszcze raz zaglądnę i widzę. A, teraz dopiero przecięli. Dobra, mają to, tak jak i pan Pianka. To teraz zobaczcie, moi kochani. Nasze połówki poturlamy sobie na dłoń. Kładziemy sobie na dłoni pierwszą czerwoną połówkę i poturlamy sobie tak, jakbyśmy robili kuleczkę. Turlamy, turlamy. To będzie nasza, co? Co to będzie pierwsza nasza? A? A! <laughs> No fakt, bombka. <laughs> Dobra, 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 turlam, turlam, pierwsza bombka już jest. Będę za chwileczkę turlać tą drugą połówkę. Też ją położę na dłoni i drugą ręką poturlam, żeby zrobić kuleczkę. Turlam. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze, kochani. Jeszcze sobie turlamy. O, jest i druga bombka czerwona. Hmm, hmm, hmm. Jaki by tu wybrać kolor? Wiem. Zrobię teraz bombki w kolorze żółtym. Położę sobie żółtą piankę na stole i naszym nożykiem przetnę przez środek. Okej, udało się. I co muszę zrobić? Nie słyszę, głośniej. Co muszę zrobić? A? Aha, a, dzięki, dzięki, dzięki. Poturlać. Ale zapomniałem. Dobra, turlamy. Turlam. Zaraz będzie kolejna bombka. Jest. Uuu, piękna żółta bombka, zobaczcie, widać. Ale malutka. Mhm. Poturlam następną żółtą półkę. Następna będzie bombka. Tak. O, ale mi szybko poszło. Wam też? Hej, wy też bardzo szybko to robicie. No dobra. Mamy już dwie żółte, dwie czerwone. Wybiorę sobie teraz kolor... O, wybrałem niebieski. Niech będzie. Też położę sobie na stole i przetnę na leżąco, na płasko. Ciach. Przecięta. Jak wam idzie cięcie? Ach, dobra, teraz wszyscy tną. Ciekawe, jakie macie kolory. O, niektórzy mają tak jak ja niebieski, a niektórzy kremowy wzięli. Uuu, nieźle. Pomarańczowy też macie? Mhm. No, super, super, bardzo mi się podoba. Dobra, ja mam niebieski i te dwie niebieskie półki muszę poturlać. Na początku tą pierwszą położę na dłoni i zrobię szybko kulkę. Jeszcze, jeszcze, poturlam. Dobra. I z tej drugiej połówki to samo zrobię drugą niebieską kulkę. Turlam, turlam, jeszcze, jeszcze, no, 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 no. No, Dobra. Jest pierwsza, druga. Czy tu jeszcze jakiś kolor wybrać? Wiem, wybiorę sobie. Tak sobie pomyślałem. Pomarańczowy. Pomarańczowy również poprzecinam. Ciach, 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 ciach. Na pół. I poturlam nasze dwie kulki. Jeszcze, jeszcze. Ja, jedna poturlana. Za chwileczkę będzie druga poturlana. Dobra. Okej. Ja już mam kolory bombek. Żółty, czerwony, niebieski i ostatnia pomarańczowy. Wy możecie robić bombek, kochani, na swoją choinkę tyle, ile chcecie. To wy decydujecie, ile bombek będzie na waszej choince. Ja mam ich y, raz, a właściwie to nie raz, a jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem bombek. I osiem bombek przyklejam na choince. Namaczam, pamiętacie, w naszej mokrej ściereczce i przyklejam bombki do choinki. Pierwsza już jest. Namaczam drugą bombkę. Przyklejam. Trzecia bombka. Zaraz będzie kolejna. Ok. Tutaj przykleimy jeszcze jedną. Ale piękna choinka się robi. Przyklejam następną bombkę. Jeszcze kolejna. A i tutaj przykleję jeszcze pomarańczową. O tak, tutaj na górze. Tak wygląda, kochani, moja choinka. A wasze? Uuu, coraz piękniejsze. Ale u was jest dużo bombek. Hmm, niektórych widzę, że nawet więcej niż u pana Pianki. O tu, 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 tu widzę, o tu, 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 tu. No właśnie. Więcej niż u mnie. <laughs> I bardzo dobrze. Słuchajcie, moi kochani, wiem, że jeszcze będziecie przyklejać bombki, ale chciałbym wam pokazać, że tak jak sobie powiedzieliśmy na początku, pod naszą choinką muszą znaleźć się prezenty. Jak zrobić taki prezent? Już pokazuję. Moi mili, bierzemy sobie na początek kolor żółty. Dwa klocki w kolorze żółtym. Szukamy sobie pierwszy żółty i drugi żółty. Ok, mamy je? Tak? Mogą być żółte. Dobra, ja już mam, wy też. Czekam, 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 czekam. Bombki przykleicie sobie jeszcze, kochani, spokojnie, na razie zrobimy nasz prezent. Mamy dwa żółte, popatrzcie, i w ten sposób będziemy je chcieli ze sobą skleić. Czyli namaczamy jednego z nich na płasko i sklejamy z drugim. O tak, żeby zrobić taki, zobaczcie, żółty płotek. Mamy?
Ekstra. Odkładam. Niech czeka. Zrobię jeszcze raz z dwóch żółtych. Biorę dwa nowe klocki piankowe i też sklejam żółty płotek. Dobra, namaczam, pamiętacie? Mhm. Na płasko należąco pierwszego żółtego i sklejam z drugim. Mamy drugi żółty płotek. Pokażcie panu piance. Ja tak mam. Okej. Dobra. Wszyscy mają dwa żółte? <laughs> Ja też. To teraz uwaga, zobaczcie kochani. Weźmiemy sobie jeden nasz żółty płotek. O tak trzymam należąco, żeby namoczyć na naszej mokrej ściereczce. Już wam pokazuję. Przyklejamy jeden płotek na drugi. Taki, taka kostka nam powstanie, jak do gry. Hmm. Gdzie mamy taką kostkę? Tak, mamy taki kwadracik. Z tej strony kwadracik, z tej strony kwadracik, z tej strony, z tej strony, z tej strony. Z każdej strony widać kwadracik. Mhm. Mamy naszą figurę. I teraz zobaczcie, położę sobie tutaj naszą kostkę, którą przed chwileczką zrobiliśmy z żółtych pianek. Będę chciał w tym momencie wziąć sobie piankę niebieską. Po co? Yy, nasz prezent trzeba zapakować. Dlatego też, zobaczcie, możemy sobie pozgniatać mocno, mocno paluszkami naszą piankę. Mocno, mocno. Jeszcze, jeszcze, kochani. Tak jest. Mocno palce pracują. Mhm. Okej. I teraz zobaczcie, możemy naszą piankę spróbować przedrzeć palcami. Tak, podrzeć. Jeżeli będzie nam to sprawiało trudność, możemy użyć nożyka, tak? Jeżeli ciężko nam by było przedrzeć palcami, to zobaczcie, inną metodą jest przecięcie niebieskiego nożykiem na stole. O tak. I zgniecenie palcami. Z góry i z dołu trzymam, widzicie? Nasze dwie niebieskie półki. Zgniatam jedną, drugą. Tak, możemy sobie zgnieść. Ok. Mamy zgniecione dwie niebieskie połówki. Po co one nam będą potrzebne? Po to, abyśmy mogli przykleić je tutaj do naszej kostki. Namaczamy sobie w ten sposób, na stojąco, zgniecioną niebieską połówkę. Zobaczcie, tutaj zrobimy o tak.
Hmm, takiego ptaszka. Namaczam sobie. Właściwie taką fałkę przykleimy. Okej. Popatrzcie, pierwszy prezent jest już zapakowany. To jest kokarda. A, no właśnie, zrobiliśmy kokardę. Nasz prezent jest zapakowany. Pierwszy prezent już jest. Za chwileczkę zrobimy drugi. E, ten był duży. Możemy zrobić mniejszy prezent. Możemy na przykład dwa czerwone ze sobą skleić. Jak? Bokiem. Pewnie, że tak. Namaczamy sobie na mokrej ściereczce i zobaczcie, w ten sposób sklejamy ciach bokiem. Mhm. Jest jeden, tylko robimy czerwony płotek, bo do tego płotku będę chciał, tego płota będę chciał przykleić kokardę. Może w kolorze kremowym. Ok, zobaczcie. Kładziemy sobie na stole i naszym nożykiem przetniemy naszą piankę. O tak, na pół. Przecinamy, żeby wyszły nam dwie połówki. Tak jest, dwie kremowe połówki. Wszyscy tną. Zaglądam do was i widzę, że chyba tną. <laughs> Okej. Ale, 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 ale. Hej, już przycięliście. No dobra. No słuchajcie, skoro przycięliście, ja też już przyciąłem. Możemy palcami, zobaczcie, zgnieść te nasze dwie kremowe połówki, żeby zrobić znowu na naszym, tym razem czerwonym prezencie, taką kokardę. Namaczamy kremowe zgniecione połówki. A tak. I przyklejamy kokardę. Obok siebie blisko. Jedna kremowa, drugą namoczyliśmy i popatrzcie, też przyklejamy. Nasz mały czerwony prezent możemy także przykleić tutaj koło choinki. Namoczymy sobie na naszej mokrej ściereczce i przykleimy, o dobra, w tym miejscu. Niech będzie. Czerwony prezent już jest. Żółty jeszcze jest nieprzyklejony. Dobrze, namoczymy. Także przykleimy nasz prezent koło choinki. Niech sobie czeka tutaj na grzeczne dzieci. Prezenty od Mikołaja już są. Dwa, może i mało. Słuchajcie, ja sobie tych prezentów zrobiłem więcej. Wy również możecie tych prezentów dorobić bardzo dużo. Będę chciał te prezenty poprzyklejać. O, tutaj wokół choinki, słuchajcie, różne, różniste kolory tych naszych prezentów. Duże paczki, małe poprzyklejam. Pierwszą, drugą, o, trzecia paczka.
Czwarta tutaj i piąta. Popatrzcie, jak wiele prezentów jest tutaj koło choinki. Wszystkie przyniósł nasz Mikołaj dla grzecznych dzieci, czyli dla was, kochani. Popatrzcie, ile mamy prezentów. Ale fajnie. <laughs> Prezenty są już gotowe. Choinka też jest już gotowa. Bardzo mi się podoba. Muszę zaglądnąć, jak u was wygląda. Aha. Ekstra! Bardzo mi się to wszystko bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo podoba! <laughs> Słuchajcie, moi kochani, choinka już jest gotowa. Jeżeli chcecie, mogę wam pokazać, jak wyczarować z naszych klocków piankowych naszego Mikołaja. Jak zrobić renifera Rudolfa. Tak, tego z czerwonym nosem. <laughs> Oglądajcie, kochani, wszystkie świąteczne filmiki z Panem Pianką. Ja się serdecznie z wami żegnam. Życzę wam radosnych świąt, takich śnieżnych, żeby też był mróz, żeby nam troszkę poszczypało nosek i nasze policzki, żeby były czerwone. Słuchajcie, wszystkiego dobrego od Pana Pianki. Ja się z wami żegnam i mówię do piankowego zobaczenia. Pa, pa!